Ona poszła po własnych siłach i cały czas mówiła: tato, nie przejmuj się, będzie wszystko dobrze. I mam do niego bardzo wielki żal.
To miał być tylko drobny zabieg, ale jego finał okazał się tragiczny.
Dwaj chirurdzy się wypowiadają, żeby nie ciąć tej dziewczyny. On podejmuje decyzję, która doprowadza ją do śmierci.
Kto podjął decyzję o przeprowadzeniu operacji?
Panie doktorze, o sprawie pani Justyny Jeziorskiej chcielibyśmy z panem porozmawiać.
Wie pan co? Ja teraz na pewno nie mam czasu na rozmowy, ponieważ zaczynamy zabieg niedługo w następnym szpitalu.
W Polsce niezwykle trudno udowodnić odpowiedzialność lekarza za popełniony błąd. Jak postępuje kierownictwo szpitala, gdy pojawia się groźba wypłaty dużego odszkodowania?
Napiszcie tak, żeby, wiesz, przenikało to, że rozumiemy ich ból, rozumiemy ich cierpienie. Chodzi o to, żeby, wiesz, w żaden sposób nie pociągało to za sobą jakichś roszczeń rodziny i tak dalej.
Na początku marca do tego szpitala trafiła 37-letnia Justyna Jeziorska. Kobieta skarżyła się na ból brzucha. Badanie tomograficzne wykazało obecność dużego guza. Chirurg miał pobrać jego niewielki wycinek do badania.
Poszliśmy z córką do ordynatora, spytać się, na czym to wszystko polega. Nawet córka osiadła na wersalce, ja żem stał przed doktorem. Córka się pytała, jak to będzie wyglądać, co to jest. No, odpowiedział nam, że to będzie nacięcie 2-3 centymetry, pobranie wycinka i to będzie wszystko.
Jak przywieźli ją z sali zabiegowej, no to ona no, nacięcie miała no, całe jamy brzuszne, od góry do dołu. Doktor mówi, że pobrał wycinek, ale jest stan ciężki. Mówi tak, wierzy pani w cuda? Niech pani nie wierzy.
Lekarzem, który miał przeprowadzić operację, był Wojciech S. Zdecydował się na operowanie mimo odmiennej opinii dwóch innych chirurgów, którzy brali udział w konsultacji. Jednym z nich był dr Janusz Kuśnierz.
Ja uważam, że tego typu zabieg nie powinien być w ogóle w Sieradzu wykonywany, tylko powinna być pacjentka przewieziona do szpitala w innym ośrodku, mówię o onkologicznym ośrodku, i tam powinna być podjęta stosowna decyzja, czy pacjentka ma być operowana, czy jest inna metoda pobrania wycinka, żeby uniknąć operacji.
Po operacji pacjentka i jej rodzina czekali na szczegółowe wyniki badania histopatologicznego. Ku ich zdumieniu po 3 tygodniach okazało się, że próbki guza nawet nie wyjechały z sieradzkiego szpitala do laboratorium w Łodzi.
Ordynator twierdził, że próbki są wysłane i czekamy tylko na badanie w Łodzi. Te badanie, no lekarz kłamał mnie, bo chodziłam, pytałam codziennie, czy już jest wynik, czy no czekamy, czekamy, no jeszcze, bo to tak długo trwa.
Czas w przypadku nowotworów ma szczególne znaczenie. Co sprawiło, że próbki nie wyjechały do Łodzi, nie wiadomo. Ostatecznie to sama rodzina zabrała próbki ze szpitala i zawiozła do laboratorium.
Największy żal mam do doktora, że nas okłamywał cały czas. Przez cały miesiąc czasu nas okłamywał, bo chodziłem ja z żoną do gabinetu. Dzisiaj może będzie, może jutro to już na pewno będzie.
A pani zdaniem mogło tak być, że on wiedział, że popełnił błąd?
No ja się tak mogę po prostu teraz sobie sama od siebie, że czy to coś miało na rzeczy.
Z przeprowadzonego w Łodzi badania wynikało, że guz to rzadki i złośliwy nowotwór, tak zwany mięsak. Ze względu na stan pacjentki podanie chemii było wykluczone. Tydzień później Justyna Jeziorska zmarła. Czy sprawa Justyny Jeziorskiej jest jedynym przypadkiem, który może rzucać cień na doktora Wojciecha S.? Pracując nad reportażem dotarliśmy także do innych jego byłych pacjentów. Teraz mają poważne problemy po jego operacjach.